Piłkarze Stali Sanok nie mogą przełamać niemocy strzeleckiej, w kolejnych trzech spotkaniach nie zdobywając bramki. Po bezbramkowym remisie w Tomaszowie Sanoczanie wysoko przegrali w Szarowoli. Sposobu na bramkarza przeciwników nie znaleźli także w środowym meczu z zespołem Orląt Radzyń Podlaski, przegrywając pojedynek 0-2. Żółto-niebiescy stworzyli co prawda więcej sytuacji bramkowych, nie potrafili jednak zachować zimnej krwi w polu karnym Krzysztofa Stężały. Gdy w 54. minucie z blisko połowy boiska goście wykonywali rzut wolny, nie wydawało się, że może to być sytuacja ustawiająca pojedynek. Arbiter spotkania dopatrzył się przewinienia Mariusza Somary i podyktował jedenastkę, którą pewnie wykorzystał Paweł Pliszka.
54. minuta spotkania, 0-1. Strzelcem bramki z rzutu karnego zawodnik oznaczony numerem 20 Paweł Pliszka.
Czego zabrakło, to powiem tak. Ja wiem, troszeczkę pewnie zimnej krwi. Fabian jest takim typem zawodnika, że no ma ten dar, że piłka go szuka w polu karnym, prawda? Natomiast gorzej z wykorzystywaniem. No i tak też było. Natomiast troszeczkę niedokładności w tym ostatnim dograniu, plus dobra postawa bramkarza gości, który te dośrodkowania bardzo pewnie wyłapywał, no i nie mogliśmy tego ugryźć. Orlęta dzisiaj miały do rzutu karnego pół sytuacji i tą pół sytuacji wykorzystało, to ustawiło mecz. Mówię, później błąd w defensywie, przechwyt piłki na połowie przeciwnika, jedno podanie, obrońcy nie upilnowali zawodnika, strzał rykoszet niefortunny, który piłka prześliznęła się nad głową bramkarza i jest 2-0. No.
Barceloną to my nie jesteśmy, chociaż każdy by chciał grać pięknie i skutecznie, tak? I teraz trzeba, a w Polsce trzeba wybierać pomiędzy pięknem a skutecznością. No myśmy dzisiaj postawili na skuteczność, na taką niemiecką solidność, można powiedzieć. To przyniosło efekt i teraz się zastanawiam, czy podobnie trzeba będzie zagrać w Szarowoli.
12 minut przed końcem spotkania jedną z nielicznych kontr wyprowadzili podopieczni Rafała Wójcika. Szczęśliwy strzał Piotra Brzostka rozstrzygnął losy spotkania.
Po tej porażce 5-0 no niestety ciężko jest się podnieść, no ale no głowa do góry, idziemy teraz do Siarki, ciężki mecz, później u siebie derby z Karpatami, no musimy się przełamać w Siarce, przynajmniej w strzeleniu bramki, bo na razie nie za dobrze. Za bardzo chcieliśmy chyba skończyć to w dograniem w pole karne, a tego strzału jednak brakowało chyba, żeby już nawet dobić tą piłkę później do pustej bramki.
Trzy mecze, jeden zdobyty punkt to bilans wiosennych spotkań Stali Sanok. Z pewnością nie tak wyobrażaliśmy sobie początek rundy, jednak jak pamiętamy, jesień także rozpoczęła się dla nas nieciekawie. Na kolejny mecz stalowcy jadą do Tarnobrzega 10 kwietnia walczyć o punkty z miejscową Siarką.